Dzień dobry. Witam Was w kolejnej lekcji z Różą. Za oknem pejzaż biały, śnieżny. Zima. A zima to czas karnawału. A karnawał to czas doskonałych wypieków smażonych w tłuszczu. Zaczniemy więc od oponek. Oponki to bardzo proste w wykonaniu karnawałowe pyszności. Zobaczcie, przygotowałam już pół kilograma mąki. Ostatnie 100 gramów dodaję specjalnie teraz, aby przypomnieć Wam o naszym pruszeniu mąką przez U zamknięte. Jeżeli już dodaliśmy 100 gramów mąki, to wypada powiedzieć, że 100 gramów dopełniacz gramów odmieniamy tak jak rzeczowniki rodzaju męskiego. Dom, balsam, zakończone na my, więc 100 gramów, 100 albo 10 dekagramów, 100 kilogramów na przykład. Wszędzie mamy końcówkę ów. A więc dosypałam do naszej mąki ostatnie 100 gramów, aby Wam przypomnieć o tym dopełniaczu gramów. Do mąki, której dokładnie w tej misce w tej chwili mamy pół kilograma, dodajemy ser twaróg. Ja mam takie dwa kółeczka przez U zamknięte, zobaczcie. One w sumie mają 600 gramów. Dokładam więc raz i drugie kółeczko dwa. Udało się. Do tego dokładam jajka wcześniej przygotowane, same żółtka. Zapamiętajcie, żółtko, oczywiście przez U zamknięte, nie ulega to żadnej wątpliwości. No i nasze żółtko żółte przez ży z kropką, taka kropeczka, żółtko, zapamiętujemy. Do tego dokładamy cukier. Cukier pół szklanki. Pół szklanki cukru dosypujemy, mamy gotowe. I na koniec dodajemy sodę, białą sodę. Jedną łyżeczkę. Ja sobie tutaj już przygotowałam jedną łyżeczkę. Wsypujemy więc jedną łyżeczkę proszku do pieczenia. Oczywiście łyżeczka i łyżka przez ży z kropką. Widzimy, że takie kółeczko nam się tworzy, kiedy sypiemy. Do tego dokładamy dwie łyżki przez ży z kropką, to jest konieczne, śmietany. Raz i dwa. I nasza śmietana doda tutaj specjalnego smaku. A żeby było jeszcze specjalniej, to będziemy mieszać specjalną łyżką z lipowego drewna, wystruganą w moim domu przez mojego męża, więc taka specjalna rodowa łyżka, która spowoduje, że nasze oponki będą niezmiernie pulchne przez U otwarte, doskonałe, pyszne I na pewno usmażone dokładnie w tłuszczu, co będziemy robić za chwilę. A teraz czas na mieszanie naszego ciasta, a więc do dzieła. Jest to bardzo trudna praca i na koniec będziemy musieli pomóc sobie ręką, aby nasze ciasto wyrobić jak najdoskonalej. Najdoskonalej. Stopień najwyższy. O tym będziemy mówić również w dzisiejszej lekcji z Różą. A więc do dzieła! Za oknem zima, przepiękna, a my dalej w cieple robimy i wyrabiamy ciasto na oponki. Zobaczcie, podsypiemy troszeczkę mąką, aby nasze ciasto bardzo proste w wyrobieniu za chwilę przełożyć na stolnicę. Pamiętajcie, napowietrzamy je, ale nie musimy tego robić tak jak przy cieście drożdżowym, ani przy pierniczkach. Możemy to robić w sposób bardzo prosty. Prosty, prostszy i najprostszy. Przypominam, że dzisiejsza lekcja związana jest ze stopniowaniem przymiotników. Teraz wystarczy już przełożyć nasze ciasto na stolnicę i za chwilę będziemy wykrawać oponki. Teraz zobaczcie, bardzo prosty sposób. Na stolnicy pomagamy sobie cały czas mąką. Na stolnicy wyrabiamy do końca nasze ciasto i za chwilę będziemy wałkować i wykrawać krążki. Zobaczcie, nasze ciasto wchłania jeszcze pęcherzyki powietrza. Oczywiście pęcherzyk powietrza przez E, przez CH i RZ. Zobaczcie, jakie trudne słowo. A dlatego trudne, że oprószone mąką jak zwykle. A oprószone mąką, no to już na pewno najtrudniejsze słowo, które doskonale już znacie. Zobaczcie, nasz osobisty słownik ortograficzny poszerza się cały czas w lekcjach z Różą. I będzie tak kiedyś, że wszystkie słowa z trudnością ortograficzną będą dla Was bardzo proste do napisania. A dzisiaj pęcherzyki powietrza, dzisiaj puch, puszystość i krążki, które za chwilę będziemy wykrawać. No i kółeczka, które były oczywiście przez U zamknięte, i mąka, którą oprószamy nasze ciasto. A więc za moment będziemy wykrawać oponki. A teraz popatrzcie. Piękne ciasto. Podoba się Wam? Można się nim zachwycać? Można. Tak samo jak można zachwycać się widokiem za oknem.
Przepiękny. Nasycamy się, zabieramy ten widok w siebie i przekładamy do ciasta, które będzie przepyszne. Pa, pa. Rozwałkowaliśmy ciasto i za chwilę będziemy wykrawać oponki. Ciasto w zależności od tego, jak lubimy, może być grubsze bądź cieńsze. Wykrawamy szklanką kółeczka i w każdym kółeczku wykrawamy kieliszkiem jeszcze jedno małe kółeczko. I tym sposobem mamy oponkę, która za chwilę powędruje do tłuszczu. Słyszycie? Tłuszcz skwierczy, stara się, czeka na przyjęcie oponek. To od niego będzie zależało, jak nasze oponki się usmażą. Cienka ta oponka, ale ta będzie znacznie grubsza. Zobaczcie, grubsza, tutaj nie ma by po BRZ, tylko szy, sza. Przyrostek, który dodajemy do stopniowania. A przypomnijmy, że stopniujemy przymiotniki i przysłówki. Stopień równy, wyższy i najwyższy. Nasza oponka, najprostsza w wykonaniu, powędruje do tłuszczu. Razem ze stopniem najwyższym. Najprostsza w wykonaniu powędruje do tłuszczu. Patrzcie, jak ucieka. Chce już być w tłuszczu, więc muszę jej to umożliwić. Umożliwić przez ży z kropką. To tyle. Nasze oponki smażą się w tłuszczu. Smażą się przez ży z kropką, dlatego że w środku każdej jest takie kółeczko, kropeczka przez ży z kropką. Smażyć oponki w świeżym tłuszczu. Świeżym przez ży z kropką również. Natomiast tłuszcz przez u otwarte, ponieważ zmieści wszystko, co chce pływać w tłuszczu. A więc karnawałowe pączki, faworki i oczywiście oponki. Za chwilę będziemy się nimi delektować, a na razie zapamiętujemy ży z kropką, kropeczka w środku każdej smażonej w świeżym tłuszczu oponce. A teraz pozostało już tylko delektować się naszymi oponkami. Oponki grube, grubsze, cienkie, cieńsze. Sposób prosty, najprostszy na wykonanie karnawałowych przysmaków. I cząstka szy Która tworzy stopień wyższy i najwyższy przymiotników. Do najwyższego stopnia dodajemy jeszcze naj. Najprostszy sposób tworzenia karnawałowych oponek. Zobaczcie, jakie puszyste. Szy to dlatego, że dodaliśmy cząstkę szy. Ta cząstka powoduje właśnie stopniowanie. I tutaj zasada RZ po spółgłoskach nie obowiązuje. Delektujmy się więc i zachwycajmy się puszystością przez U otwarte naszych oponek. Puszystych i pysznych. Żegnam się z Wami. Krążki lecą do Was.